E, Na obozie w Wałczu z nami Sebastian Romanowski, cześć Seba.
Cześć, witam.
E, No to najpierw tutaj o obozie powiedz, e, jak ci się tutaj e, sparuje, bo widziałem z boku, rozmawiałem z twoimi sparring partnerami, wszyscy mówią, że jesteś w strasznym gazie.
No standardowo jest zawsze tutaj bardzo mocno. Chłopaki zajeżdżają, no i jest poziom jak zawsze.
E, Tutaj widzę dużo, e, coraz chętniej w ogóle bijesz się e, w stójce, tak na sparingach. Powiedz, czy to też będzie widoczne w twoich najbliższych walkach i z kim pracujesz nad stójką tak na co dzień?
No pracuję się w klubie, to wiadomo, tam z Tomkiem Stasiakiem i teraz pomaga Gracjan Szadziński w boksie, a no wiadomo, chciałbym walce, y, walki rozwiązywać w stójce, ponieważ lubię się bić i
Właśnie, wspomniałeś o tym, wspomniałeś o Pająku, Tomek Stasiak planuje powrót do, do M M A, ty masz okazję widzieć się z nim e, właściwie na co dzień, to powiedz, e, jak tam u Pająka z formą i jak, jak, jak się zapatrujesz na ten jego powrót?
no forma cały czas rośnie do przodu, no i zobaczymy, czas pokaże, nie?
E, piętnastego czerwca twoja kolejna walka na gali w Stargardzie Szczecińskim M M A Knockout. Prawdopodobnie twoim rywalem będzie e, Białorusin z, z rekordem pięć dwa. E, jak się w ogóle zapatrujesz na tą, na tą walkę i, i, i powiedz może coś więcej o gali, bo na razie niewiele o niej słychać.
No gali w sumie mało wiem, no bo y, pierwszy raz jest organizowana w Stargardzie y, przez tych organizatorów gala. No forma jest i chciałbym pokazać ją piętnastego czerwca.
A jakieś e, dalsze plany już, e, już gdzieś są na horyzoncie? E, Myślisz o tym, żeby jesienią jakąś taką walkę może w jednej z tych większych polskich organizacji albo gdzieś za granicą się bić, czy jeszcze nic nie wiadomo?
Coś właśnie słyszałem, że ma być propozycja w tym X-Cage, ale to jeszcze nic pewnego i trzeba czekać i trenować.
Dobra, no to życzę ci, ci powodzenia, mam nadzieję, że cię będziemy e, jak najczęściej e, oglądać na, na, na ringach w klatkach. E, Dzięki za wywiad, jakbyś chciał jeszcze kogoś pozdrowić, komuś podziękować, no to chwila jest dla ciebie tutaj.
No chciałem podziękować firmie Grand, Grand Game, która zaczęła mi pomagać. Oczywiście moim przyjaciołom, rodzicom, rodzinie w sumie całej za wsparcie, sparring partnerom, trenerom, yy, Tomkowi Stasiakowi, Piotrowi Bagińskiemu za pomoc w przygotowaniach. No i to tyle. I to za wywiad, dziękuję.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.